osiemnastego grudnia w Zespole Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach otwarta została nowoczesna ekopracownia. Na zaproszenie dyrektor placówki Anny Golasz w wydarzeniu wzięli udział starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wicestarosta Małgorzata Bebelska oraz przewodniczący Rady Rodziców Zespołu Szkół numer jeden Krzysztof Rzeszotek.
To, co żeście zaplanowali jako wyposażenie, to były te takie właśnie elementy niezbędne, które po prostu w tej chwili poprawią, podniosą poziom nauczania. To wyposażenie w postaci tych multimedialnych środków również pozwala na to, żeby czasami te doświadczenia, które robimy w grupach dwu-, trzyosobowych, w tym momencie cała grupa mogła obserwować i uczestniczyć jednocześnie. Takich wniosków można było zrealizować dwa na terenie powiatu kozienickiego. Nam udało się szczęśliwym trafem zrealizować aż trzy, bo dwa wnioski były w szkołach podstawowych na terenie gminy Głowaczów zrealizowane, natomiast trzeci wniosek jest tutaj właśnie przez Państwa realizowany. Miał być senator Stanisław Karczewski, miał być pan prezes Marek Ryszka i miała być pani dyrektor Elżbieta Zasada. Także tym wszystkim osobom chcieliśmy również serdecznie podziękować za to, że razem z nami współpracowali przy dopięciu realizacji tego wniosku.
Spotkanie poprowadzili uczniowie klasy trzeciej F, którzy wzięli udział w projekcie Żadnych kwasów, tylko ekozasady, opracowanym przez nauczyciela chemii Kamila Kościuga przy wsparciu nauczycielki Moniki Baryły. Dzięki temu projektowi szkoła otrzymała dofinansowanie ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na remont i wyposażenie ekopracowni. Wartość wsparcia to ponad czterdzieści dziewięć tysięcy złotych.
Wykorzystanie ekopracowni pozwoli na rozpowszechnienie wiedzy z zakresu ekologii, ochrony środowiska naturalnego oraz ułatwi stosowanie jej w praktyce i życiu codziennym naszych mieszkańców.
Nowa pracownia wyposażona została w nowoczesne pomoce dydaktyczne, między innymi wizualizer, projektor, ekran elektryczny, głośniki, szafę na odczynniki oraz biurko do demonstracji doświadczeń. Wymienione zostały również ławki i krzesła.
Dziękuję nauczycielom zaangażowanym, uczniom, którzy też brali udział w projekcie i mam nadzieję, że ta nowa, otwarta sala będzie Wam służyła, będzie Was motywowała do nauki, wzbudzała zainteresowanie przedmiotami przyrodniczymi.
Budowa nowych ekopracowni w szkołach realizowana jest w ramach Programu Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej i ma na celu kształtowanie postaw proekologicznych oraz zwiększenie świadomości ekologicznej młodego pokolenia w zakresie przeciwdziałania emisjom, odnawialnych źródeł energii i niskoemisyjnego transportu, zrównoważonego rozwoju, ochrony środowiska i gospodarki wodnej.